Nie? Żeby, żeby tutaj nie udziwniać. I y, dlatego wyszła taka myśl.
Lada moment w Czajkowie rozpocznie się długo wyczekiwana budowa przedszkola z oddziałem żłobkowym. Przetarg został już ogłoszony, a jego rozstrzygnięcie nastąpić ma już dziesiątego marca. To będzie obiekt na miarę dwudziestego pierwszego wieku, nie ma wątpliwości włodarz Czajkowa. To zdecydowanie największa pod względem finansowym, ale i najbardziej wyczekiwana przez mieszkańców inwestycja. Temat ten przewijał się od wielu lat, jednak na przeszkodzie stały pieniądze. Światełko w tunelu pojawiło się w ubiegłym roku, kiedy samorząd otrzymał dwa i pół miliona złotych z Funduszu Inwestycji Samorządowych do finansowania. Zgodnie z planem na półtora hektarowej działce zlokalizowanej w centrum Czajkowa powstać ma parterowy budynek, w którym mieścić się będzie czterooddziałowe przedszkole ze żłobkiem, zapleczem socjalnym i dydaktycznym oraz całą infrastrukturą towarzyszącą, drogą dojazdową, parkingiem, ciągami pieszojezdnymi i placem zabaw. Dodatkowo wydzielone zostanie miejsce do prowadzenia zajęć na świeżym powietrzu. Trzeba przyznać, że projekt przygotowany przez jedną z ostrowskich firm robi wrażenie. Bryła jest nowoczesna, wyposażona będzie w odnawialne źródła energii, ale co ważne swoim wyglądem, nawiązywać ma do uwarunkowań przyrodniczych gminy, czyli lasów, które obejmują obszar o powierzchni dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć hektarów, co stanowi aż czterdzieści dwa i siedem dziesiątych procent ogólnej powierzchni Czajkowa. Kiedy na placu budowy pojawi się ciężki sprzęt?
dziesiątego marca powinno nastąpić rozstrzygnięcie przetargu. Około miesiąca będzie czas na podpisanie umowy i wówczas myślę, że to jest dziesiątego kwiecień, czyli w kwietniu powinniśmy rozpocząć etap inwestycyjny już.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, budowa obiektu o metrażu tysiąca metrów kwadratowych dla stu przedszkolaków i piętnastu maluszków zakończy się w czerwcu przyszłego roku.
I będziemy mieli czas wakacji, żeby te pomieszczenia przystosować w sposób właściwy, żeby od pierwszego września można było już rozpocząć tam naukę.
To będzie prawdziwa rewolucja. Dzieci opuszczą mury starego przedszkola i rozpoczną naukę w obiekcie, jak zauważa wójt, nowoczesnym i funkcjonalnym, w którym uruchomiony zostanie również oddział przedszkolny, ale to nie wszystko.
Udało się nam kupić w centrum Czajkowa grunt o powierzchni prawie półtora hektara. Nie ma już takiego gruntu u nas w Czajkowie. W momencie, kiedy to kupiliśmy, stworzyła się właśnie taka możliwość i wizja budowy przedszkola właśnie w tym miejscu. To przedszkole, jeżeli tutaj powstanie, a mamy nadzieję, że już w przyszłym roku tak będzie, jak gdyby otworzy kolejny etap zabudowy tej nieruchomości, czyli zabudowę działkami jednorodzinnymi. Tutaj mamy nadzieję, że powstanie jeszcze około pięciu, sześciu działek budowlanych.
Gmina Czajków pod względem zadłużenia jest w bardzo dobrej sytuacji. Tym samym może zaciągnąć kredyt na budowę przedszkola, mając przy tym znaczne wsparcie ze środków zewnętrznych. W jakiej kwocie zamknie się inwestycja? To zapewne okaże się już po rozstrzygnięciu przetargu. Pewne jest jedno, na ten rok w budżecie zabezpieczono na ten cel trzy miliony złotych.